Duchu Święty, przyjdź tak jak chcesz Ty. Prawda jest prosta. Taki film mamy przygotowany dla Was już od paru chwil. I kończy się on pytaniem, które w zasadzie nawet nie zostało zadane. A myślą przewodnią jest, ażeby, tak jak święty Franciszek, stojąc w obliczu Boga, nie myśląc już o sobie, skoczyć naprawdę z wolnością w krzak róż, to znaczy w nasze okoliczności, które także mają i ciernie, i żeby pozbyć się skutecznie i raz na zawsze swojego uwierającego, dojmującego niepokoju o siebie. Bo ten niepokój jest oczywiście powiązany także z niepokojem o innych, że może robimy im jakąś krzywdę, kiedy spełniamy wolę Boga. Kiedy pytamy: Boże, jak mam Cię dalej kochać? I widzimy, że Bogu wychodzą z tego wspaniałe rzeczy i rzeczywiście ucząc się Jego, dostrzegamy też, że wokół panuje niepokój, ponieważ nie każdy jeszcze chce mówić Bogu: Boże, tylko Ty, nikt inny, jestem tu dla Ciebie, chcę tworzyć to, co Ty chcesz, abym czynił w moim życiu. Ukochani, razem z Maryją i świętym Franciszkiem powiedzmy Bogu tak, więc w obliczu największej pokusy, jaką jest zagrożenie naszego prawdziwego życia dla Boga, zdecydujmy się wreszcie i skutecznie umrzeć dla samego siebie, aby żyć dla Boga. Nie dla Boga. Dla Boga nie wolno umrzeć, żeby się ludziom podobać. Ale czas przyjdzie taki, jak Bóg zechce. Niech to będzie zawsze Jego królestwo. Tu czy już dopiero w niebie. Szczęście wielkie jest zawsze w pokoju serca. A to, czy będzie tu się nam podobać, ważne, żeby był Bóg. On mi się nieskończenie podoba. Jest to nasz Pan Jezus Chrystus, nie ma innego. Na szczęście, na wielkie nasze szczęście. Dziękujemy Wam z całego serca. Amen.